W poprzednim odcinku. Czyli dostajemy gatunki latające w tym odcinku. Woliera kopułowa dostępna. Zapewni poziom komfortu na poziomie 90%. O, widzicie, daliśmy ciała i to już nie jest jedna woliera.
Do it!
Even contrived, planned, and managed beauty has its charms, but what appeals to the senses is the asymmetry of nature. Its rough edges, its mistakes, a tree that is both out of place and exactly where it needs to be. Much like the dinosaurs.
Excuse me, Dr. Malcolm. There are reports of a large herd of subject animals roaming freely in Yosemite.
To my point, chaos, don't you just love it?
Yosemite, over 1,000 square miles in size. It is home to one of the oldest plant species on Earth, the giant sequoias, which have been growing in this part of California for over 60 million years.
That could be our connection. What's drawing the dinosaurs here?
The sequoias are familiar, part of their genetic memory.
Then this land could be a perfect fit for the dinosaurs.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Jurassic World Evolution 2.
Already out of the barn.
Kampania, moi drodzy, ostatnia lokalizacja, ostatnia prawdopodobnie misja i ostatni prawdopodobnie odcinek z kampanii.
What else is that things are already have dinosaurs that will need
Dlaczego ostatni? Przynajmniej mam taką nadzieję, że ostatni. Bo musimy w końcu przejść do trybu teorii chaosu, moi drodzy. Dawno odcinka nie było, zatem oczywiście obiecany odcinek z kampanii się pojawia.
give us a solid foundation.
Zostaw subika koniecznie na kanale, żeby kanał dalej się rozwijał. Zostaw łapkę w górę dla zasięgu. W opisie filmu zostawiam mojego Facebooka i Instagrama. A propos subów, damy radę dobić 800 do końca roku. Dużo nie brakuje, bo to jest raptem 130, a wiem, że potraficie i dla was jest to naprawdę bardzo niewiele. Oczywiście bardzo mnie to również motywuje do dalszej pracy. Standardowo jak zwykle muszę o tym wspomnieć. Ale ja dłużej nie przedłużam i zapraszam do materiału. Czego oni od nas oczekują? Zobaczmy sobie, jak wygląda nasza mapa. Nasza mapa wygląda w ten sposób. Tu mamy dziki obszar. Ma być placówka paleomedyczna, centrum ekspedycyjne i placówka zespołów reagowania. No dobra, w takim razie wchodzimy sobie w działania. Placówka paleomedyczna. Gdzie mamy naszą placówkę paleomedyczną? Jest ona i tutaj. Zobaczmy, niech to będzie na przykład sobie tu. Czego oni od nas jeszcze chcą? Chcą od nas oczywiście jeszcze placówka zespołu reagowania, tak więc nie może jej zabraknąć.
I jeszcze ma być centrum ekspedycyjne. Niech to będzie sobie tak. Wszystko ładnie łączymy sobie ścieżką. W dalszym ciągu, jak widzicie, mam modyfikację na brak kolizji obiektów. Bardzo fajne, bardzo lubię tego moda. Serdecznie wszystkim polecam. Właśnie, jeszcze raz zapytam, w poprzednim odcinku mało osób odpowiedziało, chcecie może serię z polecanych modyfikacji? Nie ma ich jeszcze jakoś nie wiadomo ile, ale już niektóre mody są naprawdę całkiem spoko. No dobra, mamy wszystkie budynki. Każda placówka do działania potrzebuje połączenia z punktem przybycia i centrum kontroli. No dobra, czyli oczywiście musimy jeszcze postawić sobie te dwa budynki. Coś tutaj chyba nie tak kliknąłem. Nie, w porządku. Punkt przybycia będzie tu, który będzie sobie stał razem z naszą stacją szybkiego reagowania. Dobra, oczywiście to jest kampania, to nie musi tutaj wyglądać nie wiadomo jak pięknie. Centrum nauki jeszcze nie, centrum kontroli potrzebujemy i centrum kontroli niech będzie sobie oczywiście... A niech będzie sobie wysunięte tutaj, o, bo czemu nie? Co nie? Punkt przybycia łączymy sobie oczywiście ścieżką, tak samo nasze centrum kontroli. Generalnie, moi drodzy, powiem tak, kampania nie daje nam w zasadzie tutaj tak naprawdę nic poza odblokowaniem paru podstawowych rzeczy. Ale jeżeli chcecie sobie ograć tryb wyzwania, ja już sobie sporo w tryb wyzwania pograłem, no to niestety tryb wyzwania to jest faktycznie wyzwanie i to, co macie w kampanii, nie gwarantuje wam nic.
How are you at photography?
Skataloguj dzikie gatunki w Yosemite, używając pojazdów do ich sfotografowania. Z tego co pamiętam, to możemy robić zdjęcia też z naszego helikoptera, nie?
Oh, and I'm talking about the dinosaurs. We're going to want images of the species.
No dobra, mamy wszystko gotowe.
We use our remote capture team to bring back the most dangerous dinosaurs.
Zwiększ cenę aktywów, chwytając niebezpieczne drapieżniki podczas ekspedycji.
The safety of the public and the dinosaurs are both at stake.
No dobra, czyli potrzebujemy w ten sposób ogrodzenia.
I'm your man. And I'm not your man.
I know.
Gdzie mamy nasz punkt przybycia? Tu jest nasz punkt przybycia, ok.
Once we have them, we'll get them secured within our new facility.
Czyli możemy sobie pójść z naszym parkiem, z jakimś pierwszym wybiegiem, powiedzmy.
And I know. Careful.
O, tu możemy sobie pójść. Słyszę drące się parazaurolofy, fajno. Niech sobie będzie coś takiego. Żebyśmy, ale zaraz, zwiększę cenę aktywów, chwytając niebezpieczne drapieżniki podczas ekspedycji. No dobra, ale to co z tymi, które żyją sobie na przykład tam, na wolności? To ja mam ich nie chwytać, nie łapać? Jeżeli tak, to generalnie mamy ułatwione zadanie. Mamy dwoje naukowców. Czy możemy wysłać drugą osobę? No, niestety nie. No cóż. Jak nie, to nie. Najgorsze, wiecie co, jest to, że koszty edycji terenu są po prostu chore. Tak, te koszta są po prostu... No boli. Żebyśmy mogli sobie od razu to jakoś w miarę sensownie rozplanować. Niech tutaj będzie nasza galeria widokowa. Tu sobie będzie szła ścieżka. W międzyczasie oczywiście cały czas trwa ekspedycja. Ziup, ziup. O! I tu już będziemy mieli chodniczek. Ziu, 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 ziu. Tu niech się tak zakręci. Tu sobie puścimy oczywiście też chodnik z naszej galerii widokowej. No, generalnie pierwszy wybieg taki na szybko zrobiony, żeby po prostu był. Nie mam pojęcia, jakie dinozaury nam tam schwytają. Zatem ja tutaj tymczasowo się chwilę pobawię w oczekiwaniu na przybycie dinozaurów, a wy możecie sobie w tym czasie popatrzeć, jak buduję.
Co my tu mamy? Mamy allozaura. Idąc tym tokiem myślenia, to właśnie zdałem sobie sprawę, że skoro jest to allozaur, to mam zdecydowanie za mały wybieg. No ale nie szkodzi, przez chwilę będzie mógł się tutaj przemęczyć mniej więcej na takim wybiegu. On będzie potrzebował lasu, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy on też nie potrzebował skał przypadkiem. No nieważne, zaraz się dowiemy, tylko niech nam go przetransportują. My w sumie możemy już sobie przyjechać na wybieg. Mamy bramkę, mamy galerię widokową, mamy wodę. Oczywiście nie mamy jeszcze tego karmnika, ale to nic nie szkodzi. Lornetka. Na razie jeszcze nie postawiłem sobie tej podstacji. Kontrola stanu. Potrzebuję otwartej przestrzeni, czyli że co? Przesadziliśmy z ilością lasu? Nie. On potrzebuje jeszcze więcej lasu. No spoko. Dobra. Karmnik ma. Co z jego poziomem komfortu? 80... Łe, ojejku, dobra, wszystko się zbadało, fajnie. Ty w sumie możesz jeszcze, albo to damy ci od razu zadanie, bo po co ja mam z tobą sterować i marnować czas, jak ty możesz zrobić to sam. Ocena aktywów na 3300, a zatem potrzebujemy kolejnego wybiegu, czyli co? Znowu oczywiście ekspedycja. Dajmy sobie drugą lokalizację, limit naukowców to jak zawsze, niech będzie sobie to miejsce. A my oczywiście musimy teraz zrobić drugi wybieg dla naszych dinozaurów. To ja mam pomysł. Jeżeli to ma być drugi nasz wybieg, to tu niech sobie on będzie. I znowu przyspieszę wam ten moment, kiedy ja buduję wybieg i kiedy trwa ekspedycja, bo to potrwa jeszcze 2 minuty, a bez sensu, żeby leciało to w tle, prawda? Tak więc możecie popatrzeć, jak w łatwy i szybki sposób stworzyć funkcjonujący park. Co tym razem? Krajlofozaury. Fajno. Schwytano jednego. Oj, to może być... Nie wiem, czy one nie były troszkę bardziej stadnym dinozaurem.
No ale nie szkodzi, dobra, zobaczymy. On też niech ma ofiarę, wodę ma, nie pamiętam jak z lasem. On chyba też potrzebował lasu. Miałem go tylko raz w trybie wyzwania. Swoją drogą, tryb wyzwania, wracając jeszcze raz, naprawdę tryb wyzwania to faktycznie naprawdę jest prawdziwe wyzwanie i zgaduję, że nawet tryb teorii chaosu nie sprawi mi tyle trudności, co tryb wyzwania. Tam naprawdę jest hardcore. Częstotliwość występowania niektórych po prostu zjawisk atmosferycznych to jest jakiś hardcore. Znów pojedziemy ręcznie, bo oczywiście generalnie powiem tak, jak myślałem, że nasi zwiadowcy w jedynce byli upośledzeni, tak w dwójce ewidentnie oni mają problem z głową. To już jest naprawdę stwierdzone i oni nie potrafią sobie poradzić w najprostszych sytuacjach. Potrzebuję lasu. Czy oni go złapali jak spał, czy co? Co my tutaj mamy? Więcej lasu. No dobra, to las to nie problem. Znaczy drogi jest las, ale... Jak się zrobi dzień, to pokażę wam Krylofozaura z bliska, nie? Bo teraz jest dosyć ciemno i guzik widać. On niech sobie zbada tutaj teren, jakim dysponuje. My wysyłamy kolejną ekspedycję do kolejnej lokalizacji. Albertozaur, Trodon, Metrokentrozaur, Dilofozaur i Herrerazaur. Co ja bym chciał? Naprawdę nie wiem, co ja bym mógł tutaj chcieć, ale sami widzicie, że są to same drapieżniki. Tak więc generalnie ocena aktywów to będzie pikuś. I myślę, że nasz Krylofozaur zostanie przeniesiony do jakiegoś mniejszego wybiegu. Czy my chcemy Trodona? Dobra, może być i Trodon. Czemu nie? Także Krylofozaur stąd prędzej czy później wyleci na rzecz tego, żeby Trodony mogły sobie tutaj być, więc od czego potrzebujemy? Potrzebujemy kolejnego wybiegu. Dobrze myślicie. Nie lubi innych mięsożerców nasz Krylofozaur, więc niestety nie będziemy mogli go trzymać razem z Allozaurem. O dziwo, bo bardzo dużo gatunków może być właśnie trzymanych razem z nimi. W międzyczasie postawiłem oczywiście schron, żeby podnieść ocenę parku, chociaż nie było to od nas wymagane. No bo tutaj nie mamy w sumie oceny, tak? No póki co. Mamy po prostu dążyć do... robić to, czego oczekuje od nas gra. Nie pamiętam, ile miejsca potrzebował Trodon, więc niech ma taki mały wybieg na razie. Niech zgadnę. Będziemy potrzebowali galerii widokowej, standardowo. Zatem galeria widokowa niech będzie sobie... A tu niech sobie będzie, a co? Będzie wszystko w jednym miejscu, to na ocenę parku będzie to miało fajny wpływ.
Oczywiście nie możemy zapomnieć o połączeniu ścieżką. Najlepiej jak najbardziej prostą. Zresztą to i tak jest tylko park pokazowy. No bo no sami widzicie, nie mamy tutaj czegoś takiego jak ocena naszego parku, tak więc no niestety robi się widno. Okej. Krylofozaur. Generalnie lubię ten gatunek. Naprawdę mi się podoba. No, żeby słońce na niego świeciło. Uwaliłeś się w cieniu i nie mogę cię teraz złapać w żadnym fajnym jakimś pozie, miejscu. Byś poszedł trochę na słońce albo coś. O, wychodzi słonko, wychodzi słonko. Jest i on. Wstawaj, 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 malutki. Szkoda, że tylko jednego udało się złapać, a nie dwa. O, jest! I w pełnej krasie. Zróbmy sobie capture mode'a. O, tutaj jesteśmy pod słońce, także nic nie będziemy widzieć. I cyk, robimy screena. Może trafi na miniaturkę, zobaczymy. Trodony. Idą nasze trodony. Znaleziono 8, schwytano 6. Dobra. Przetransportuj dinozaura. Czemu są utrudnienia? Nie wiem. Trodon chyba nie potrzebował. Miałem też raz Trodona. Ale naprawdę nie pamiętam. Wiem tylko tyle, że potrzebował on piasku. To na pewno pamiętam, że tego potrzebował. Zatem siup i mamy piasek. Jak u niego było z lasem, też nie pamiętam. Bramka, cyk. I proszę mi zeskanować nasze trodony. A w tym czasie, kiedy ty jedziesz sobie zeskanować trodony, my nie czekamy i idziemy na kolejną ekspedycję. Albertozaur. Okej, niech będzie sobie Albertozaur. Coś mi mówi, że nie wystarczy nam... No zresztą zobaczymy, na razie nie będę krakał. Czy ja mam coś tutaj takiego jak centrum personelu? Jest coś takiego, okej, czyli będzie to od nas na pewno wymagane, żeby nasz personel mógł sobie w spokoju odpocząć. Wiem, że nie macie wody, zaraz wam dam. Najpierw, moi drodzy, mięsko, żebyście mieli co jeść. A teraz, moi drodzy, niech będzie... Nie, promień, mniejszy promień. I tu sobie będzie woda.
Wymaga kontroli stanu, no wiem. Już jest. Ja mogę coś się o was dowiedzieć. Nie to, to mnie nie interesuje, to też nie. Dobra, na razie niech będzie to. Otwarta przestrzeń, przez to, że jest duże zagęszczenie drzew, to niestety, ale cierpi na brak otwartej przestrzeni. Ale jak damy więcej lasu, to z kolei zmniejszy się jego poziom zadowolenia ze względu na otwartą przestrzeń, także bardzo często jest tak, że jedno wyklucza drugie. Jak stoimy z pieniędzmi, mamy 20 milionów, generalnie to nic tutaj nie robimy, a w zasadzie pieniądze są, tak więc śmieszna sprawa. A jakbyśmy zrobili na przykład tak? Brak danych. Gdzie jest ten zeskanowany? To jest ten. Otwarta przestrzeń, no powiedzmy, ale dobra, nie ma tragedii, 96% to jest ok. Musimy pamiętać cały czas przy tych generatorach awaryjnych o tym cholernym paliwie i to jest największa bolączka w trybie wyzwania, bo to po prostu pochłania takie ilości pieniędzy, że się w głowie nie mieści. Czy Albertozaur mógł żyć z Allozaurem? Nie pamiętam. Tak więc nie będziemy tutaj cwaniakować, nie będziemy cudować, tego się dowiemy za chwilę, więc po prostu postawmy sobie kolejny wybieg. No trochę tutaj się źle zagospodarowałem naszym miejscem, no ale nie szkodzi. Jakoś damy radę. Więc kolejny wybieg niech będzie sobie tak. Jak widzicie, Albertozaur potrzebuje i piasku, i skał, a w międzyczasie jeszcze nam się rozchorował. Tak więc tutaj już niech sobie jedzie jednostka paleomedyczna, nasz weterynarz dla dinozaurów, a my zadbamy o to, żeby jego komfort i jego środowisko było tak, jak on sobie tego życzy. Nie będziemy się tutaj bawić o jakieś nie wiadomo jakie struktury, bo to nie ma sensu, bo w kampanii wcale i tak o to nie chodzi. Niech ma sobie tutaj jakieś tam kamulce. Potrzebujemy jeszcze piasku. Także piasek niech będzie sobie tu, gdzie są kamienie. Zwiększmy sobie trochę promień. I okej. Komfort. No i widzicie, jak mu niewiele potrzeba. Ma otwartą przestrzeń, ma ofiarę. Czy wy to słyszycie?
Nie mam pojęcia, skąd on ma ten telefon, ale ma. Także nie wiem, skąd oni mi go przetransportowali, ale gość ma telefon w brzuchu. Okej, on ma telefon. Halo, Albertozaur? Idziemy na browarka? No i połknięty telefon. I niby co ja mam z tym zrobić? Czy jak ja na przykład bym go... Dobra, spróbujemy. Przy okazji od razu dowiecie się, co w sytuacji, kiedy dinozaur połknął telefon. Centrum ekspedycji. Metrokentrozaur. Co my tutaj mamy jeszcze? Dilofozaur i mamy Herrerazaura. Lecimy nad po te duże. Chcemy więcej zębów. Połknięty telefon. Spróbujmy go sobie przenieść do naszego centrum paleomedycznego. I co, wyjmą mu ten telefon? To jest generalnie takie schorzenie, które po prostu musi przeczekać, tak? No nie da się przetransportować Albertozaura do centrum paleomedycznego, no bo po prostu nie da się z tym nic zrobić. Tak, pamiętacie scenę z Parku Jurajskiego 3? Nie no, jak mnie to denerwuje. <laughs> Inaczej. Zresztą sami macie wszyscy tu napisane. Zgubione rzeczy należy wydobyć z żołądka dinozaura i zwrócić właścicielowi lub najbliższemu krewnemu. Dostarcz do obiektu, podaj środek uspokajający i przetransportuj do placówki paleomedycznej. Wszystko fajnie, tylko jakby on mi chciał tam, kurde, trafić. A, dobra, już wiem, co robiłem źle. Nieważne, nie pytajcie. Chciałem przetransportować sobie tu, bo czemu nie? Lubi się z karnotaurami, ale karnotaurów to ja tutaj mieć nie będę. Chyba. Tak mi się wydaje, że nie będę miał. Po co my teraz wysłaliśmy? Nieważne, dowiem się za chwilę. Ja w tym czasie przygotuję kolejny wybieg. Tak więc jak sami widzicie, kampania no nie jest nie wiadomo jak wymagającym trybem, tak? Jest to jeden z prostszych trybów, taki, żeby zapoznać się z mechanikami, ale to też są takie mechaniki, które nie są tak na dobrą sprawę dla nas żadną nowością, bo my to wszystko znamy z jedynki. Niech sobie będą takie udogodnienia. No tak.
W normalnych warunkach pewnie stałyby tutaj małe udogodnienia, takie właśnie jak budka z żarciem, z piciem, z pamiątkami, cokolwiek by to miało być innego, byłoby ok. Woda, jak zawsze, niech będzie sobie większa kałuża, bo czemu nie? Znalezione 3 metrakentrozaury, schwytano 2, ok, niech będą. Mamy gotowy wybieg, więc dostarczyć. Wybieg działania. Ograniczenia terenu, no oczywiście, że tak. I tutaj również niech będzie sobie bramka, żeby można było spokojnie, swobodnie się przemieszczać pomiędzy nimi. No sami widzicie, nie jest to specjalnie wymagające zadanie. Sprawdź mapę ekspedycji. Możemy wysłać oczywiście na kolejną ekspedycję, na naszą ekipę. Szybki łyczek, bo zaschło mi w gardle. Ok. 2717. Czy w momencie, gdy wróci nasz Albertozaur, 3300 będzie. Fajowo. A zatem przenosimy sobie naszego Albertozaura z powrotem na wybieg i powinniśmy mieć zakończone to zadanie. Albertozaur dostarczony. Czy ocena naszego parku jeszcze wzrośnie? Czy jednak musimy wysłać na kolejną ekspedycję naszą załogę? Nie musimy. Zapewnij wszystkim schwytanym dinozaurom 80% komfortu.
They're as high as they've ever been, if I'm not mistaken. And I'm not mistaken.
To nie jest żadne wyzwanie, moi drodzy. Tak więc to również możemy spokojnie przyspieszyć.
Cusp of achieving a new relationship with the dinosaur.
Nie wiem, moi drodzy, co jest trudnego w tej misji. Generalnie słyszałem, że ostatnia misja jest dłuższa, że ostatnia misja jest trudniejsza, że jest bardziej skomplikowana.
No ale sami zobaczcie. Powiem tak, wy i tak dostaniecie ten materiał odrobinkę przycięty, odrobinkę skrócony, tak, o te elementy, w których budowałem, gdzie mówiłem wam, że po prostu możecie sobie popatrzeć, jak buduję, w odrobinkę przyspieszonym tempie. Na chwilę obecną mamy minutę 37 minut i 50 sekund. Czy aby na pewno ta misja jest taka trudna? Taka skomplikowana? To jest bardzo proste. Kampania generalnie w tej grze, w tej części gry jest banalna, moi drodzy. Sami widzicie, nie ma w tym nic skomplikowanego. Oczywiście zostawię wam jeszcze teraz, jako że kończymy kampanię, to zostawię wam cutscenkę, ale na ten moment ja będę się z wami żegnał. Subik na kanale oczywiście mile widziany, żebyśmy stale tworzyli coraz większą społeczność. Pamiętajcie, fajnie by było, jakbyśmy wbili 800 subów do końca roku. Wiele nie brakuje. Łapka w górę dla zasięgu, żeby więcej osób o nas usłyszało. Ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się. Piąteczka.
Yosemite. Huh. From the language of the Miwok tribe, it means the Valley of the Killers. Fitting, isn't it? The strong prey on the weak, the hunter and the hunted constantly optimizing their size, their appearance, their strength, their vision, their speed. The mind becoming ever better at that one task necessary for survival. Huh. Evolution is a never-ending arms race that continues to this day. That's life. It embraces change. And now dinosaurs have returned to the Valley of the Killers. The question isn't, do they belong in Yosemite? They most certainly do. No, no, the question is, will they stay?